Dobry! Cześć, witam Was na kanale Marcin Kotowski Fishing na kolejnym filmie z pstrągów. Ja mam nadzieję, że ta trawka Wam nie przeszkadza i poniekąd widzicie rzekę w oddali. Jest bajecznie. Zaraz się skończy bateria. Pełne słońce i dzisiaj takie troszeczkę wyzwanie. Czy, bo jest już godzina po dziewiątej, czy uda mi się w samo południe, w takie pełne słońce, ewidentnie nie pogodę pstrągową, złowić jakąkolwiek rybę dla Was. Piękna rzeka, trącona woda, sprzymierzeniec. I szukamy kropka w samym słońcu. A na dzień dobry idę trzy doły w dół obłowić i nie wiem, czy go pamiętacie, Classic Dorado. Czarny jig na mojej trzygramowej główce. Piękna wlewa, słuchajcie. Piękna, po prostu piękna. Ale trzcinka trochę przeszkadza mi. Ło, trzeba przerzucić i wjechać. Czarny włos, trochę flesza srebrnego, główka złota, trzy gramki. Pięknie. Piękny temat. Taka rybka walcząca w prądzie. Tu troszeczkę na głowie stoję, no ale podać trzeba. Po burtach się mogą pochować. Trochę odkryty teren tutaj.
O. No dobra, przechodzimy teraz, oj, bo się zahaczyłem, przez rzekę i będziemy teraz robić ją w górę. Teraz na dzień dobry poszedł Marcin, te, Martin, ten najbardziej taki sprawdzony w kolorze różyka. No najwięcej ryb mi dał. Oj. Ach. Ach, o, i wyszedłem. Obłowiłem bardziej. No parę miejsc podałem w górę, tak tym jigiem czarnym, ale widzieliście, obławiałem to zdecydowanie w dół, zdecydowanie powoli, zdecydowanie tak z przytrzymania, więc inaczej. Tak liczyłem na to, że przy korzeniach na przytrzymanie coś strzeli, nic nie strzeliło. Teraz postaram się pójść tak szybko, agresywnie pod górę. Zobaczymy, czy się uda. No ale jak będą jakieś fajne miejsca do przytrzymania, to oczywiście też podam na przytrzymaniu, więc patrzymy, czy coś się uda. Ja muszę przejść znowu przez rzekę, akurat jest łacha, bo tam są za dobre dwa miejsca. I z tej strony tylko na przytrzymanie bym je mógł obłowić, a chcę je obłowić od dołu z prądem, więc przechodzę. I wszędobylskie pokrzywy.
Jest! O! Na jiga. Ale zobaczcie co. <laughs> Na czarnego dzika. Piękny kleń. No spróbuję go tu, nie wiem czy podnieść. O, nie mam za bardzo jak, zobaczcie. Jest pierwsza ryba. No piękny. No piękny, gruby kleń. Na jiga. <laughs> Zrobimy zdjęcie sobie z jigiem, ale zamoczymy wcześniej wszystko, żeby było mokre. O, żeby nie przeszkadzało rybce. No. Szybki dostęp do aparatu, jak widzicie, ze statywem. O, tak też można. Odhaczamy rybkę. I wypuszczamy. No. Chyba jednak będzie lepiej, jak go tak o, delikatnie rzucimy. Hop. Poszedł. <laughs> Bo tu nie ma co zrobić. Widzicie, cały jestem od szlamu, ale to nic. No jest pierwsza rybka. A tak mówię, po dnie, po dnie. Martin fajny na pstrąga, na żerującego, na szybko. Ale mówię, zrobimy to po dnie. No i się sprawdziło. Oczywiście raczej mi tu wszystko wypłoszył, ale nie zaszkodzi podać jeszcze raz. Piękny kleń. Pierwszy pstrążek. Zobaczcie, takie szypoty. Heh, miaróweczka. Założyłem Martina pierwszy rzut. I mówię, no takie są tu wleweczki. Ogólnie teraz ominąłem taki bardzo płytki kawałek. No i jest pierwszy na Martina. Piękny pstrążek. No uciekaj, hop. Poszedł. Szypociki, szypociki, normalnie górska woda. Tą, tą rynienkę zrobiłem jigiem i teraz trochę żałuję, bo może trzeba było tak, myślałem, żeby już założyć Martina, bo tu mógł stać największy, o, tu. Widzicie, tu mógł stać największy. Niestety, już się na pewno spłoszył. Bo ja to lubię tak podać. Dla pewności.
Ale próbujemy te inne szypoty, bo tu jeszcze parę rowków jest. Widzicie, jak niewiele nieraz potrzeba, żeby ten pstrążek gdzieś się przykleił. Powiem wam, że poczułem się przez chwilę jak na górskim potoku. Ma to swój urok, naprawdę ma to swój urok. No i ostatnia wlewa mi została. Jest! Nie wiedziałem, że to ryba, słuchajcie, miałem. <laughs> Ja nie wiedziałem, że to ryba, nie zobaczyłem jej w ogóle. Myślałem, że patyk. Był. I to taki z trzydzieści pięć bym powiedział, bo końcówką go zobaczyłem. Mam nadzieję, że widać go na kamerce, ale dałem ciała, bo tak ja dalej chciałem ten, prowadzić woblera, myślałem, że to patyczek, a on tam stał. Ale był szybki. No, co zrobić? I tak bywa. O, jest! Drugi! Zobaczcie! <gasps> Spadł! Widzieliście to? <laughs> Druga ryba tam stała, dwie ryby tam stały. No to to już jest w ogóle baja. Ale nie udało się. Bez zadziorki. Mimo wszystko nie udało się. A może stoi trzeci? Na samym wyjściu na płyciźnie koło drzewka. Aj. Ale numer to był teraz. I czy to łowienie nie jest wspaniałe? Aj, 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 jeszcze był, był, pukał, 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 pukał. Jakiś inny może? A może ten, co za pierwszym razem wyszedł.
Bardzo mała rybka, nie ciąłem. No po co? Można i tak. I znowu na drugą stronę. Jest! Dobry! Dobry, dobry. Dobry, dobry. Już de- delikatnie wziąłem sprzęgło, żeby nie było tak jak ostatnim razem. Dobry, dobry. Dobry, dobry. Wejdziemy do wody. Widzieliście? Stał w tej rynience. Tak, mięciutkie sprzęgło teraz, żeby nie było sytuacji jak ostatnio, że mi pospadały te fajne ryby. Bo to jednak są już dosyć silne. Na lekkiego dwugramowego jiga. Pięknie. A, zobaczcie. Silna ryba. Silna ryba. W dobrej kondycji już są. A zobaczcie, jak to tnie. A. Jest. <laughs> No, nad wyraz silna ryba. Piękny. Tak mi się wydawało, że jak rzuciłem wcześniej, że był mały błysk, ale nie byłem pewny. Jeszcze raz rzuciłem i siedzi. Wyskoczył do jiga. Dwugramowy jig. Zaraz wam wszystko pokażę. Ah. Ale pięknie silna ryba. O, Oj, ta silna rybka była, naprawdę. Zobaczcie. W tym słońcu, jednak można w tym słońcu. Naprawdę dobry, dobry, gruby czterdziestak. Z plusem i pięknie odżywiona. No stary. Oj, za tą walkę to należy ci się wolność i szacunek. I jednak można w tym słońcu, jednak można. No i co? Przeszczęśliwy, widzicie, po to pływający podbierak, że można bez problemu... O, gumki mi pospadały. Bez problemu tą rybę przetrzymać. Gumka, gumka, gdzie ty tu jesteś? O. Widzieliście? Chciał zabrać. Przynętę wam pokażę. Tak go będzie widać. O, zobaczcie, jak pięknie pracuje. Dwugramowy szary dzik. Na mojej główce. Na mojej główce. I znowu ktoś dzwoni. No widzicie, jak pięknie się udało. Właśnie mija druga godzina i miałem sobie robić przerwę. I tak myślałem, że może to jest ostatnia wlewa. I w końcu trzeba coś zjeść i wypić. Już troszkę zmęczony jestem. I ta druga godzina, chciałem wam powiedzieć, że dała mi miarowego pstrąga, dwa fajne pstrągi pod kątem zdarzenia, no i pięknego klenia. A tu taka niespodzianka. Piękna, ponad czterdziestocentymetrowa gruba ryba, pięknie odżywiony samiec w niesamowitej kondycji. Widzieliście, jaki hol był. No ten hol to jest kwintesencja łowienia pstrągów. Na mojej główce haczyk numer dwa, dwa gramy główka ukręcone przez Bartka i no pięknie on chodzi, ten siwy. Ech, lubię te szaraki, lubię te szaraki. Także dzisiaj na jiga kleń, dzisiaj na jiga piękny pstrąg, no i na Martina trzy fajne zdarzenia. Miarowy pstrąg i, i dwa brania, i to jest dopiero druga godzina i to pokazuje, że nawet w tym takim słońcu, w tej takiej największej lampie, w południe da radę złowić pięknego pstrąga. No chciałbym być na świta, chciałbym być na zmierzch, ale niestety nie mogę. Jeszcze mam godzinę łowienia, także jem, piję i patrzcie, czy coś się uda jeszcze złowić. O, jest napój, jest jabłuszko i jest kawałek ciasta. I tak można, słuchajcie, żyć. Polecam. No dobra. Jestem po jedzeniu. Stał na przyklejony tu, widzicie, na wlewce. Nie powiedziane, że tu nie ma innej ryby.
Aj. Ale wyciągnąłem wnioski po ostatnich wyjściach, bo stwierdziłem później, że miałem jednak za mocno, słuchajcie, hamulec dokręcony i dzisiaj dużo lżej. Widzieliście, jak ryba wariowała i kto wie, czy na mocniejszym sprzęgle by nie spadł, także nie ma co przesadzać z tym hamulcem. Oczywiście było ryzyko, że może gdzieś się wrąbać w zawady, ale się nie, nie wrąbał. Także no mega, mega szczęśliwy jestem, odpocząłem i szukamy kolejnego dołka. Aj. Jest! <laughs> Widzieliście? Trzymałem przy krzakach. Trzymałem przy krzakach. Tu już nie będę nic kombinował, ale był hol. Przy krzaczkach przytrzymałem góra, dół, góra, dół, Martinka i pobudziłem. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kurde, trzy kotwy. Bez zadziory, ale trzy wbite. Więc sobie spróbuję poradzić jakoś szczypcami, ale że bez... O, zadziory to widzicie, co się dzieje. No i proszę, ładny pstrążek. Przy krzaczkach. Hop. Taka trzydziestka. Popłynął. No nie ma warunów, tu nie ma tu warunów, żeby zrobić to lepiej. Ale stał. Nie chciał z prądem. A, pusto. Ale jeszcze mnie korci, żeby woblera założyć. Uderzył na przytrzymanego. No i to już mi się podoba. Początek trzeciej godziny i zaczyna się dziać. Słuchajcie, a tam jest fajny, fajny pniak.
Można i tak. A, myślałem, że jest duży. A to zaczep. <laughs> Oj, dobre miejsce. Dobre miejsce. Jest! Na Martina. Zobacz, o, spadł, dobry był. Pierwszy dobry rzut w rynnę na Martina. Dobry był, też taka czterdziecha, ale wyskoczył pięknie. Aj, podkręciłem hamulec. Aj. Aj, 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 jednak zostawię tak jak był. Obłowiłem głęboko Martinem D R. Jakbym miał puknięcie, ale nie wiedziałem, czy nie było zaczepu. Założyłem jiga lekkiego, przeleciałem, nic. A mnie tak trąciło, rzucę jeszcze tym różykiem i zobaczcie. Pierwszy tutaj króciutko, drugi normalnie w rynienkę i siadł, cholera no. <laughs> Też był fajny. Oj, też był fajny. No, już nie weź. O, wstał. Uciekł. Stał na samym rogu, uciekł. Ale mały. No i trzecia godzina za mną. Więc kończę, idę do samochodu. No jak widzicie, każda godzina była obfita. W tej godzinie udało mi się złowić też pstrąga, także w każdej godzinie zaliczyłem pstrąga. Piękna ryba mi spadła na Martina, e, zwariowana, też taka czterdziecha. No i już nie pamiętam, a jeszcze chyba mi e, wyszła, wyszła rybka, pokazała się rybka na wlewce, także jakby nie patrzeć, trzy kontakty. Aby każda taka godzina na pstrągach nam się trafiała, tego życzę sobie, tego życzę oczywiście Wam. Myślę, że challenge i wyzwanie jak najbardziej mi się udało. Trzy godziny wędkowania w pełnym słońcu, w samo południe i w każdej godzinie zaliczyłem pstrągiem. Ryby pochowane po burtkach, ryby na szybkiej wodzie, ryby gdzieś tam szukające cienia. Także jeżeli tak jak ja nie macie możliwości łowić o świcie albo o zmierzchu, to nie przejmujcie się, jedźcie na piękną pstrągową rzekę, spróbować swojego szczęścia w największym słońcu i w samo południe, bo tak też można. Jak się podobało, dajcie lajki, napiszcie w komentarzu, czy wy uciekacie od takiej pogody, czy jeżeli macie chwilę czasu, to mimo złych warunków też próbujecie łowić te pstrągi. Ja mam nadzieję, że przyjdą niedługo te lepsze warunki, ale żeby one tylko w tych lepszych warunkach chciały brać. Dzisiaj Jig i Martin. Te przynęty mi pasowały i te przynęty okazały się najlepsze. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was i do następnego filmu. Hejka!